Hejka, witajcie w nowym vlogu. Dziś mamy 12 grudnia. Ja przed chwilą nagrałam dla Was kilka filmów, między innymi prezentownik świąteczny. I zakończyłam poprzedniego vloga. No a teraz już zaczynamy nowy dzień, nowy film. I opowiem Wam o audiobooku, którego skończyłam dzisiaj słuchać, czyli Martwy sezon Anety Jadowskiej. Natomiast zaraz uciekam do pracy, więc już nie zdążę, ale później wieczorem albo jutro Wam opowiem o tej książce, bo naprawdę audiobook był świetny i nie mogę się doczekać trzeciej części. Mam nadzieję, że będę mieć w najbliższym czasie czas, żeby w najbliższym czasie czas. No nieważne, będę mieć możliwość, żeby posłuchać też trzeciej części, bo naprawdę bawiłam się świetnie. Hejka, przychodzę do Was, tak jak obiecałam, opowiedzieć Wam więcej o tym audiobooku. Skończyłam go ostatnio słuchać, w sumie dzisiaj. Tak jak wspominałam w poprzednim vlogu, jest świetny, naprawdę jest rewelacyjny. Napisany oczywiście charakterystycznym stylem dla pani Anety Jadowskiej, który uwielbiam. I słuchajcie, ja przesłuchałam audiobooka z pierwszą częścią z tego cyklu. O ile się nie mylę, tam chyba to było Trup na plaży. Potem czytałam książkę Cud Miód Malina i czytając tę książkę, no jakby czytałam, nie patrzyłam na okładkę. I czytając to sobie pomyślałam, o kurczę, normalnie jakby to napisała Aneta Jadowska. Takie poczucie humoru. I potem tak patrzę na okładkę, a co napisała Aneta Jadowska. I to jest dokładnie ten charakterystyczny dla niej styl, który pojawia się oczywiście też w tej książce, też w tym audiobooku, którego słuchałam. No, można się popłakać ze śmiechu, tak naprawdę niejednokrotnie, ale jednocześnie książka porusza bardzo ciężkie tematy przemocy w rodzinie. I tutaj oczywiście zabójstwo też się pojawia, więc jest wątek kryminalny jak najbardziej, bo jest to komedia kryminalna. Natomiast jest przezabawna, bardzo lekka, więc myślę, że też szybko by się ją czytało, bo właśnie to pióro autorki jest takie lekkie, takie przyjemne. Jednocześnie przez to, że porusza cięższe tematy, jest niesamowicie angażująca. Całą tą historię czytelnik się wciąga tak, że no nie idzie odłożyć tej książki, chce się dalej, dalej poznawać losy bohaterów. Także naprawdę serdecznie Wam polecam, jeżeli tylko macie ochotę na taką komedię kryminalną o troszeczkę większym znaczeniu, większym przesłaniu, która poruszy cięższe tematy, ale jednocześnie nie przytłoczy Was samą tą tematyką i swoją treścią, to sięgajcie po nią śmiało, naprawdę jest świetna. To jest ciąg dalszy losów bohaterów z pierwszego tomu, w związku z czym nie chcę Wam za dużo powiedzieć o fabule, bo boję się, że Wam zrobię jakiś spoiler, a niestety nie pamiętam, co było w pierwszym tomie. Powiedziane na początku, a coś pojawiło gdzieś później. No nie chciałabym Wam zakończenia pierwszego tomu przypadkiem powiedzieć, bo no niestety nie pamiętam, jak to się dalej rozwijało po kolei. Natomiast dalej to są losy tych samych wspaniałych bohaterów, które odkrywamy, jeszcze bardziej poznajemy ich tajemnice. No i tyle. Cóż Wam mogę więcej powiedzieć, sięgajcie po nią śmiało, czytajcie. Jeżeli czytaliście, to dajcie znać, czy Wam się podobało, jesteście pod tak samo dużym wrażeniem jak ja. Hejka, nie zwracajcie uwagi na moje mokre włosy, ale czy wy widzicie, jakie słońce świeci? Boże, jak pięknie, w końcu słońce wyszło. Ja będę musiała zasłonić okno, bo zaraz będę pracować zdalnie. No potem też jadę normalnie do pracy, stacjonarnie i jadę do mojego faceta, ale to nieważne. Spójrzcie, jakie słońce. Ekstra. No niestety będę musiała to zasłonić, bo <laughs> będzie mi za bardzo świecić, nie będę nic widzieć. Ale próbuję się nacieszyć tymi promieniami słońca, które w końcu są. Jest wspaniale. I pokażę Wam, co kupiłam ostatnio na Black Friday i co kupiłam ostatnio w Rossmannie. Ostatnio w kalendarzu adwentowym z Only Bio była gumka do włosów i tak mi się spodobała, że kupiłam w Rossmannie wszystkie trzy pozostałe kolory. Tu mam tą i ja mam jeszcze taką niewypakowaną różową. To jest genialne, to wszystkie są piękne i na moich bardzo śliskich włosach idealnie się trzymają, nic nie zjeżdża, ani kitka, ani koczek, także mega, mega polecajka. Z okazji Black Friday zrobiłam też zamówienie na Cocolicie, co prawda dość dawno temu, ale nie miałam czasu, żeby Wam to pokazać. I zamówiłam sobie tak. Serum na przebarwienie z witaminą C. Nie używałam nigdy witaminy C, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie działać. Czy jest jeszcze niacynamid i kwas salicylowy. Może dzisiaj zacznę stosować, zobaczymy. Oprócz tego mam podkład w pudrze z Eveline. On jest świetny, ja go używam albo tak samego, nałożonego po prostu pędzlem, jeżeli nie chcę się malować, ale jednocześnie mam ochotę, żeby coś tam było na tej twarzy, żeby kolor był bardziej ujednolicony. Ale też nie tak całkowicie, żeby nie musiała nakładać na przykład już tam bronzera i tak dalej. To jest ok. Albo jeżeli na przykład nakładam podkład i nie chcę dodatkowej warstwy podkładu, a chcę, żeby ta skóra wyglądała tak idealnie, bo idealnie jednolita, to wtedy też dokładam sobie nim po prostu krycia.
No i trzecia rzecz, ostatnia, czyli utrwalający spray do twarzy. Zobaczymy, jak działa. Ponoć jest bardzo fajny i sprawia wrażenie wręcz lakieru do włosów. No tak, na większą okazję, czy jakieś wyjazdy, jak na przykład wyjeżdżam gdzieś rano i chcę, żeby ten makijaż przez cały dzień aż do późnego wieczora wyglądał idealnie, to myślę, że to się może sprawdzić. No i to by było na tyle. Dzisiejsze okienka w kalendarzu są fenomenalne. Perfumy, które są męskie. Zapytam mojego chłopaka, czy chce, jak nie, to nie wiem, to ci może oddam, bo na pewno ich nie będę używać. I batonik, którego oddam mamie, bo nie lubię, także słabo trochę się złożyło. Jestem w trakcie robienia zimowego pazura i niestety pracować zdalnie będę musiała z łóżka, <laughs> bo nie mam miejsca na biurku. Nie chcę tego sprzątać i zaraz rozkładać się z tym znowu, żeby dokończyć, bo jeszcze prawa ręka mi została. No i tu muszę oczywiście pomalować i tak dalej. Dokończyłam wczorajsze dzieło paznokciowe. Powiem wam, że całkiem nieźle wyszło. Te naklejki tylko tu odchodziły i muszą być przyklejone po prostu topem, wyglądałem, było tak trochę w 3D. No ale nieważne. W każdym razie myślę, że całkiem, całkiem nie najgorzej wyszło. No wiadomo, że lewa jest ładniejsza, bo jestem praworęczna, no ale no, myślę, że obleci.
Hejka, ja się do Was dość długo nie odzywałam, mam strasznie zalatany czas, ale dzisiaj jest trochę luźniej w pracy, więc wychodzę dzisiaj dużo, dużo później niż normalnie. Nagrałam Wam dzisiaj fragment trzeciego dnia z wyzwania czytam 5 świąteczno-zimowych książek w 5 dni. Idę dalej czytać, nie będę zdradzać co, ale mam nadzieję, że będzie to ostatecznie bardzo fajna książka. No i tyle. Zabieram się do roboty, bo jeszcze trochę muszę tu posprzątać i mam nadzieję, że odezwę się do Was dzisiaj później. Nagrywam też Clean With Me i słuchajcie, w końcu wzięłam się za wystawianie ubrań na Vinted na OLX-ie. Także możecie mi gratulować. W tym Clean With Me, w tym filmie będzie więcej o tym, bo właśnie dzisiaj postawiłam fokus na szafę. Wyciągam te rzeczy, które wytypowałam do sprzedaży. Wystawiam to, co wystawię, chowam do worka próżniowego i w ten sposób działam. Mam nadzieję, że skończę dzisiaj całość, chociaż w sumie więcej zdjęć już nie zrobię, bo jest strasznie ciemno. A jest godzina 14 chyba? Tak, no 14:10, także słabo. No ale dobra, ewentualnie resztę zdjęć zrobię jutro i jutro zakończę ten temat, mam nadzieję. No zobaczymy. Znalazłam mój pamiętnik z gimnazjum i słuchajcie, tutaj zapisywałam sobie utwory, które wtedy słuchałam, więc odpalam sobie na YouTubie i będę sobie czytać.
Słońce wyszło, niesłychane rzeczy. No ja się nie spodziewałam takiej atrakcji w tym dniu. Normalnie, normalnie, ja nie wierzę. Widzicie to? Słońce świeci. Co prawda już zachodzi za chmurę, nie zdążyłam telefonu złapać, żeby to nagrać, ale gdzieś tam są jakieś przebłyski.